Emil Kornvig trafia do Widzewa. Czy to najlepszy ruch w zimowym okienku transferowym? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun. Budowa Wielkiego Widzewa przed rundą wiosenną nie ustaje. Mamy kolejny hitowy ruch na rynku transferowym. Tym razem jednak nie jest to rekord, jeśli chodzi o kwotę, ale jest to w mojej opinii zawodnik, który być może jest najbardziej imponujący, jeśli chodzi o nazwiska, które tej zimy trafiały do R T S u. Jakim piłkarzem jest Emil Kornvig? Jak może wyglądać środek pola Widzewa na wiosnę? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od krótkiego przedstawienia sylwetki dwudziestopięcioletniego środkowego pomocnika, który zasili ekipę Igora Jovicevica i będzie to drugie bardzo uznane nazwisko, jeśli chodzi o piłkarza, który gra na tej lub pokrewnej pozycji, jeśli chodzi o zimę, a więc po tym jak do R T S u trafił doświadczony pomocnik z Kopenhagi, Lukas Lerager, chociaż jest to, tak jak wskazałem, piłkarz zdecydowanie, bo aż siedem lat starszy od swojego rodaka, który teraz zasila ekipę z Łodzi. Mamy już oficjalne potwierdzenie, to stało się jasne, kiedy to Brann rozgrywało swoje ostatnie spotkanie na poziomie Ligi Europy i środkowy pomocnik pożegnał się z kibicami. Konkretnie uczynił to za sprawą trafienia, które dało wówczas ekipie z Bergen wyrównanie. Na dwa do dwóch trafiał Kornvig z jedenastki. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do trzech. Myślę, że było to bardzo symboliczne pożegnanie, które kibice także spuentowali bardzo okazałym śpiewem na rzecz tego pomocnika i w tym momencie chciałbym Wam to pokazać, ponieważ w mojej opinii jest to jak najbardziej godne uwagi. Jego ekipa przed ostatnim spotkaniem przeciwko Sturmowi Graz, bo już można powiedzieć, że klub go puścił przed tym ostatnim spotkaniem, co też nie było oczywiste, ponieważ Brann jest cały czas na granicy awansu do jednej szesnastej Ligi Europy. W tym momencie jest na miejscu dwudziestym drugim, tylko dwie ekipy za nią się łapią do czołowej dwudziestki czwórki, a mimo tego ten pomocnik trafia do Widzewa, no ale jeśli chodzi o poprzednią kampanię ligową, a także tę obecną europejską, ponieważ no jeśli chodzi o ligi skandynawskie, to jest to coś bardzo nietypowego, tak z naszego punktu widzenia, a więc tam sezony są roczne. Mieliśmy kampanię dwa tysiące dwudziestego piątego w wykonaniu tego pomocnika, która była bardzo owocna. W dwudziestu dziewięciu spotkaniach zdobył osiem bramek, zaliczył trzy asysty i łącznie został najlepszym strzelcem swojego zespołu w całym roku kalendarzowym, co uwzględniając jego pozycję jest godne uwagi. Jeszcze powiem kilka słów na temat tego, jak pozycjonuje się na boisku ten bardzo okazały pomocnik. Natomiast też chciałbym Wam skrócić nieco, jak wyglądała kampania europejska w wykonaniu Brann, bo ona rozpoczęła się od kwalifikacji do Ligi Mistrzów. Tam były dwa spotkania z Salzburgiem i Kornvig w jednym z nich strzelił bramkę, łącznie rozegrał komplet stu osiemdziesięciu minut, natomiast jego ekipa ostatecznie się z elitą pożegnała już na etapie drugiej rundy, A następnie to były mecze już na poziomie Ligi Europy. Potencjalnie Brann mógł trafić na Legię Warszawa i bardzo tego pamiętam, wówczas nie chciałem, ponieważ jawiła mi się ta ekipa jako czołowa, a Kornvig jest czołowym zawodnikiem tej właśnie drużyny, także można powiedzieć, że on stanowił o sile, co jest widoczne patrząc nawet na dorobek bramkowy, uwzględniając jego pozycjonowanie na boisku, a więc to są trzy bramki na poziomie fazy ligowej. Były także dwa spotkania jeszcze w kwalifikacjach. No i jeśli chodzi o rozegrane minuty, to właściwie tylko trzech zabrakło do tego, abyśmy mieli taki całkowity komplet sześciuset trzydziestu minut. No jest to wartość bardzo wysoka i też pokazuje nam, jak istotnym był zawodnikiem dla swojej ekipy. Natomiast jeśli chodzi o te kwalifikacje do Ligi Europy, to jest komplet trzystu sześćdziesięciu minut. Mecze najpierw z Haken, a więc powiedzmy, że taki półlokalny oczywiście między ekipami z innego kraju, a więc między Norwegami a Szwedami. Też myślę, że bardzo istotny. Później była Larnaka dwa do jednego i cztery do zera w tej ostatniej rundzie i jego ekipa awansowała do Ligi Europy, co nie udało się chociażby warszawskiej Legii. Pamiętamy to, jak lato wyglądało. Natomiast jeśli chodzi już o kampanię fazy ligowej, to powiedziałem, że tylko trzech minut zabrakło. I jeśli chodzi o Kornviga, to są trzy trafienia z Rangersami, kiedy to jego ekipa wygrywała trzy do zera, z Paokiem gol na wagę remisu, też bardzo dobry był występ w tym spotkaniu Kornviga i ten czwartkowy przeciwko Midtjylland, kiedy to, tak jak wskazałem, dał wyrównanie, trafił na dwa do dwóch. Chciałbym zwrócić uwagę na słowa eksperta i skauta piłkarskiego, który znajduje się bardzo blisko Brann, Knuta Hojbardena. Te słowa znalazły się w artykule na Weszło na temat Kornviga. Do niego mogę odesłać, link znajdzie się poniżej, to jest bardzo krótki cytat, natomiast myślę, że genialnie odda to, w jakiej sytuacji znalazło się Brann po odejściu Kornviga i cytuję: jeśli władze Brann wypuszczą go teraz, to sezon skończy się, zanim się zacznie. Tutaj jest także odniesienie do tego, że kampania w Eliteserien jest w formacie rocznym, o tym już powiedziałem. No i jeśli chodzi o kwotę za Kornviga, to rozpoczęły się negocjacje na okolicach miliona euro, natomiast nawet tak z racjonalnego punktu widzenia było wiadomo, że R T S będzie musiał zapłacić więcej za tego zawodnika, a nawet tak patrząc moim subiektywnym okiem, to ostateczna kwota, na której ma stanąć, a więc cztery miliony euro i to będzie, co ciekawe, drugi wynik, jeśli chodzi o P K O Bank Polski Ekstraklasę i drugi w jednym okienku, autorstwo oczywiście jednego klubu, tylko Osman Bukari będzie droższym piłkarzem, tak powiedzmy rynkowo, niż Emil Kornvig, jeśli chodzi o P K O Bank Polski Ekstraklasę, oczywiście w kontekście zakupów, no bo sprzedaże były zdecydowanie droższe i nawet w tym zimowym okienku była bardzo droga, powiedzmy, że nie najwyższa, a wielka szkoda, bo byłoby to takie podwójnie historyczne okienko, chociaż myślę, że tych historii jest już bardzo wiele, przede wszystkim przez Widzew napisanych, a więc jeśli chodzi o Kornviga, to tak jak wskazałem tym moim subiektywnym okiem, ja jestem szczerze mówiąc mocno zdziwiony, że on trafia w tym momencie do Widzewa, no bo jest dwudziestopięcioletni zawodnik urodzony w dwutysięcznym roku, który ma za sobą naprawdę kapitalną kampanię, piłkarz nieprawdopodobnie wszechstronny, o tym jeszcze zaraz opowiem, który ma dwa lata do końca kontraktu, wyceniany chociażby przez Transfermarkt na trzy i pół miliona euro i trafia w tym momencie do ligi, powiedzmy, że tak porównywalnej, do Eliteserien. Oczywiście Widzew jest gdzieś poza nawiasem, poza naszą P K O Bank Polski Ekstraklasą, przede wszystkim ze względu oczywiście na finanse, które pozwoliły zrobić tak okazałe transfery tej zimy.
Natomiast ja z perspektywy Kornviga spoglądałbym na ligi top pięć. Myślałem, że gdzieś być może do Serie A trafi, chociaż być może jakaś trauma u dwudziestopięcioletniego Duńczyka po przygodzie włoskiej pozostała, bo on kiedyś trafił do Spezii, no i trzeba przyznać, że dosyć brutalnie odbił się od włoskiego futbolu. Dopiero w wieku dwudziestu jeden lat to było takie powiedzmy wejście do piłki seniorskiej konkretne, dzięki czemu został sprzedany przez Lyngby, a więc przez jego klub niejako macierzysty, jako jedenasty najdrożej sprzedany w historii. Trafił do Włoch, no i trzeba przyznać, że tutaj ta historia była dosyć specyficzna, no bo on ze Spezii był dwukrotnie wypożyczany do Cosenzy, a także do Cytadeli, no i tam jeśli chodzi o tę przygodę, to zakończyła się ona tak, że musiał wracać do Norwegii niejako w celu odbudowania się, no i trzeba przyznać, że właściwie dopiero w dłuższej perspektywie to było takie odbicie się bardzo konkretne, no a kiedy ono się udało, to była tak fantastyczna właściwie kampania, właściwie długie miesiące tutaj Kornviga, no bo jeśli chodzi o ten poprzedni sezon w barwach Brannu, to był to piłkarz imponujący niemalże w każdym aspekcie, jak wskazałem, najlepszy strzelec swojego zespołu, a trzeba przyznać, że tak ogólnie rzecz biorąc Brann raczej nie jest ekipą słabą, chociaż troszkę mam wrażenie, że ta relatywność tutaj musi wejść w grę, aby opisać to, w jakim w tym momencie położeniu znajdzie się ekipa z Bergen. Natomiast my nie Brann, a Kornvigiem się w dzisiejszym filmie zajmujemy. No i jest to piłkarz, w przypadku którego bardzo trudno znaleźć jakąkolwiek czerwoną flagę u tego zawodnika i tak oceniając z perspektywy dokonania transferu, a często mówi się, że tutaj możemy być najbardziej rzetelni, najbardziej wiarygodni, no bo oczywiście taka ocena następcza jest zawsze skuteczna, no ale w przypadku Kornviga tutaj postaram się to zrobić już wcześniej, przed tym jak on zadebiutuje w barwach Widzewa, a jego debiut przypadnie dopiero na spotkanie P K O Bank Polski Ekstraklasy i to jakie, bo to będzie rywalizacja z Jagiellonią. Też pytanie, czy on zagra w tym spotkaniu, no ale wydaje się, że jednak marka tego piłkarza niejako sprowadza nas do takiego wniosku, że chociażby z ławki się może w tym spotkaniu pojawić. Też rywalizacja w środku pola Widzewa jest taka, że głowa mała, natomiast Kornvig już do rzeczy jest przedstawiany jako piłkarz wszechstronny, taki pomocnik box to box, który potrafi pracować zarówno w defensywie, jak i podłączać się do ataku i nawet kiedy jeszcze grał w Danii, powiedzmy w tej pierwszej części jego historii przed wyjazdem do Spezii, był zawodnikiem nieprawdopodobnie pracowitym, a teraz do tego doszła niesamowita jakość piłkarska, którą pokazywał właściwie w wielu aspektach, czy to jeśli chodzi o podanie, czy to w kwestii strzału i przede wszystkim na tę drugą chciałbym zwrócić uwagę. Kornvig miał na plecach numer dziesięć, no ale to nie był taki zawodnik, który gra jako ofensywny pomocnik, jak często to jest szkicowane, że mamy sześć, osiem, dziesięć w środku pola. To nie była taka postać, która będzie grała istotnie jako pomocnik ofensywny, bardziej to była taka ósemka, natomiast mam wrażenie, że ten numer dziesięć odnosi się niejako do takiej roli, jaką Kornvig odgrywał w barwach Branna, więc to była absolutna dusza zespołu. No i jeśli chodzi o te spotkania w Lidze Europy, to przede wszystkim takie bardzo wysoko przegrane spotkanie mi się rzuciło w oczy, a więc Fenerbahce trzydzieści pięć na trzydzieści siedem celnych podań wówczas zagrał Kornvig, najlepszy wynik w swojej rozbitej ekipie, no i czternaście z piętnastu tych podań w strefę obrony rywala. Jeśli chodzi o tego piłkarza, to sześćdziesiąt dwa kontakty z piłką, najwięcej w tym spotkaniu w barwach oczywiście swojej drużyny.
Natomiast jeśli chodzi o to ostatnie spotkanie, to było aż trzydzieści pojedynków. No jeśli chodzi o ich skuteczność, to było troszkę gorzej, bo to tylko siedem wygranych. No i tutaj aż dziesięć z nich było pojedynkami w powietrzu. sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu mierzy dwudziestopięcioletni Duńczyk. Mam wrażenie, że takim słowem dobrze oddającym to, jak on wygląda. Jest postawny, no nie jest to jakiś piłkarz wielkogabarytowy, natomiast mam wrażenie, że do tak fizycznej dywizji, o tym nawet mówił Igor Jovicevic, że on został niejako zaskoczony przez P K O Bank Polski Ekstraklasy tą fizycznością, a mimo wszystko tego się spodziewał chorwacki szkoleniowiec, kiedy to trafiał do Widzewa. Kornvig będzie bardzo dobrze pasował, no i przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na taki aspekt jak wchodzenie w pole karne przeciwnika już w strefie wysokiej. Kapitalnie Kornvig jest w stanie dać opcję prawo czy to lewo skrzydłowemu. Akurat często takie akcje pojawiały się ze strony prawej, następnie akcje sfinalizować. No i też jeśli chodzi o eksplozywność, to mimo tak powiedzmy pokaźnych warunków fizycznych, wydaje się, że w przypadku Kornviga też jest to piłkarz, który potrafi nieprawdopodobną siłę wygenerować pojedynczego zagrania czy to strzału. To było bardzo imponujące, no niemal z miejsca takie kapitalne kopnięcie w wykonaniu tego pomocnika. Jest także umiejętność przerzutu. Wydaje się, że naprawdę bardzo wiele takich pozytywnych cech jest tego piłkarza i dlatego z perspektywy dokonywania transferu ja oceniam go jako numer jeden w zimowym okienku transferowym w P K O Bank Polski Ekstraklasie. Wiem, że jest to pewnego rodzaju brawura, natomiast mam wrażenie, że tutaj naprawdę niemal wszystko się zgadza. Nie mam oczywiście dostępu do statystyk, z których korzystają działacze klubu, kiedy to oceniają przede wszystkim charakterystykę fizyczną tego piłkarza. Natomiast mam wrażenie, że jeśli chodzi o pracę w defensywie, to także nie jest źle w wykonaniu tego piłkarza. Zresztą jak już wskazałem, kiedy on jeszcze był piłkarzem dużo młodszym, w okolicach dwudziestego pierwszego roku życia, był chwalony przede wszystkim za intensywność, za pracowitość na własnej połowie. Także mam wrażenie, że wszystko z tego nie przepadło. Oczywiście gdzieś ciężko mi jest to zweryfikować. Też wiem, że ten mój typ co do tego, że jest to najlepszy transfer, może być nieco brawurowy. Natomiast ja postaram się wziąć na to odpowiedzialność. Postaram się odnieść do tego na koniec sezonu i zobaczymy, kto się będzie wówczas uśmiechał. Uśmiecha się Igor Jovicevic, patrząc na to, ilu ma piłkarzy w środku pola, no bo kapitalnie ostatnio występował Fran Alvarez w tym przedostatnim właściwie sparingu. Właściwie te dwa spotkania miały miejsce jednego dnia. Ten drugi mecz został nieco skrócony ze względu na warunki atmosferyczne. Także tutaj można powiedzieć, że dobrze, że Widzew grał te mecze w czwartek, a nie w piątek, bo w piątek w Turcji grać się nie dało, no chociażby mieliśmy ofiarę tego w postaci Górnika Zabrze, choć Jagiellonia swoje spotkanie rozegrała, także Korona Kielce ucierpiała. No a w przypadku Widzewa tutaj już pełną parą trwają w tym momencie przygotowania w tym ostatnim mikrocyklu do pierwszego spotkania rundy wiosennej. No i to będzie szesnaście finałów, podobnie jak dla Legii Warszawa, dla R T S-u, plus jeszcze jeden na poziomie Pucharu Polski, o to, aby jak najwyżej w tabeli zakończyć. Zobaczymy, jak ta ekipa będzie wyglądała od początku. Natomiast no, jeśli chodzi o środkowych pomocników, no to jest tak powiedzmy od tego najmniej okazałego, chociaż nie chcę mu nic ujmować. Jest Szymon Czyż, jest także Lindon Selahi, jest Fran Alvarez, Julian Shehu czy Kornvig, jest oczywiście jeszcze starszy Lukas Lerager. No i tutaj tak patrząc racjonalnie, to ten środek pola w Widzewie jesienią mam wrażenie, że był nawet najlepszą formacją w całej ekipie, a teraz doszło takich dwóch piłkarzy, których myślę, że każdy klub z Ekstraklasy by przygarnął. Ma pojawić się jeszcze jeden środkowy obrońca. Oczywiście mieliśmy transfer Carlosa Isaka, to też bardzo ciekawa historia z Cordoby.
A więc Widzew rozbił niejako bank, no bo na pół roku przed końcem umowy aktywował klauzulę tego zawodnika. Cordoba została bez piłkarza, Widzew można powiedzieć, że wyłożył milion euro za takiego piłkarza, co tak powiedzmy, że z rozsądkiem ma mało wspólnego, natomiast powiedzmy, że ta potrzeba była pilna, no a wiemy, jak środkami Roberta Dobrzyckiego może Widzew dysponować. No i jeśli chodzi o działania w zimowym okienku transferowym Dariusza Adamczuka i Piotra Burlikowskiego, to myślę, że w dłuższej perspektywie one będą tak rzeczywiście ocenialne, natomiast patrząc na papierze to wygląda naprawdę bardzo solidnie, no bo to są konkretne nazwiska, zaczynając od Czenga, później był Osman Bukaj, mieliśmy także Lukasa Leae, oczywiście pojawił się Bartłomiej Drągowski, był Isaac, no i teraz mamy kolejne nazwisko, a na horyzoncie ma być jeszcze jeden piłkarz, zobaczymy, kto jeszcze do E T S-u trafi. No być może nie będzie już tutaj wzmocnienia, chociaż mam wrażenie, że cały czas ktoś by się przydał, aby gdzieś sekundować, czy to Wisusowi, czy to Mateuszowi Żyro, jest oczywiście Stelios Andreou, no i mam nadzieję, że ten zawodnik będzie mógł zagrać wreszcie w środku obrony. No i jeśli chodzi o pierwszą jedenastkę Widzewa, to wygląda to naprawdę bardzo okazale. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat Kornviga. Ja już bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro. Cześć!